Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Titan Quest. Troszeczkę się zmieniło od czasu ostatniego odcinka i troszeczkę się zmieniło jak i w grze, jak i ogólnie, no bo jednak cztery lata minęły z tego co pamiętam. Tam było chyba w dwa tysiące szesnastym nagrywane. Sama gra doczekała się dwóch update'ów, nawet trzech, bo raz, że Anniversary Edition, dwa, że Atlantis, trzy, że Ragnarok. Niekoniecznie w tej kolejności, której podałem, którą podałem. No i w tym, w tej jakby serii, miniserii, dodatku, kontynuacji serii, nie wiem jak to, czy jak to nazwać, będę przechodził dodatek Ragnarok.
Welcome, traveler. I want to don't be a stranger.
Czyli wszystko to, co Ragnarok dodał do gry.
Fine weapons. Look at them, the best.
I będziemy ruszać dalej za głównym wątkiem e, fabularnym, czyli znajdź Dokera w porcie Lecho, Lechaion.
I have more.
Mam jakieś poboczne tutaj? Nie. Nic tu na razie nie jest przyjęte, to może i nawet lepiej. Będzie trzeba się rozejrzeć za zadaniami. No, ja w złym miejscu byłem chyba. Nie no, w dobrym przecież tu byłem. Przed... Nie, nie, nie. No, przekombinowałem. Mnie cofnęło gdzie indziej, bo... Yy, bo, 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 bo... Tam mia- miałem fontannę pewnie i mnie cofnęło tam. No nic, to teraz jesteśmy w Koryncie, tak powinno być. Grałem ostatnio na dwóch postaciach na przemian, na moim druidzie na poziomie legendarnym i na epickim, bo na legendarnym sobie nim radzę tak średnio i tak skakałem, szukając lepszego ekwipunku.
Come, friend, and look at the best goods in the greatest trade city of Greece.
I tak wyszło, że tą postacią na pięćdziesiątym szóstym zdobywałem ekwipunek na epickim dla postaci na sześćdziesiątym ósmym pod legendarny i był to ekwipunek lepszy, więc no tak to bywa w tej grze. Wszystkie questy wygląda na to, że mam wzięte stąd. Wszystkie rozmówki przeprowadzone.
Thank you again. Welcome, traveler.
Ale to można iść. Akt piąty. Korynt, świętowanie. Dobra. A zadanie główne? Znajdź Dokera w porcie Lachoin. A gdzie jest, gdzie tego portu szukać? Niby ten dodatek już przeszedłem dwa razy chyba, ale tak jakoś się nie orientuję najlepiej.
This door is locked.
To jest zabezpieczone, czyli nie mam iść tędy, tylko mam iść tam do góry. Dobra, idziemy. Te potwory pasują na port. Tak trochę morskie, bo to jednak płetwy, więc mogę się spodziewać, że coś tu zaraz będzie. Kontynuacja wątku. Z rzeczy takich ciekawych, jak kończyłem, bo tą postacią nagrywałem serię w sumie, z Immortal Throne pod koniec. I tam rozwalając Hadesa na poziomie chyba normalnym, miałem tą samą tarczę, co mam teraz, tak mi się wydaje. Chyba że to nie był poziom normalny, a coś pomieszałem. Już nie pamiętam dokładnie. Musiałbym sobie to sprawdzić, a nie sprawdziłem, tylko gadam.
Tak czy siak wiem, że mam tutaj przy tej postaci nie dość, że build ogólnie, e, sam zamysł postaci jest dość mocny, to jeszcze udało mi się dość szybko zdobyć przedmioty legendarne, czyli fioletowe, które bardzo pasowały do tego buildu i sprawiły, że na długo nie musiałem się martwić o lepsze uzbrojenie. Teraz głównie przy życiu trzyma mnie artefakt, który daje mi wysysanie zdrowia, znaczy przekształca obrażenia w zdrowie. Dajcie mi to pozbierać. Dzięki temu w, y, mój, moja szybkość ataku i duże obrażenia sprawiają, że wchodząc w dużą grupę potworów po prostu się na tyle szybko leczę, zadając obrażenia, że nie muszę używać potionów. Chociaż nie zawsze, jak widać. Uhu! A ginięcie jest na porządku dziennym. Dość często sobie ginę. Więc y, można się spodziewać, że w tym odcinku też zginę. Gdzieś czytałem artykuł ogólnie, że grę przejęła inna firma i ta firma zorientowała się, że w tą grę nadal gra sporo osób pomimo upływu lat, więc postanowili po prostu dodać, yy, wydać dodatki. Co moim zdaniem było bardzo fajnym pomysłem, bo nadało grze drugą młodość. Graficznie się nie zestarzała. Jak dla mnie, bo ja jestem mało wymagający graficznie. Troszkę chyba poprawili też, więc i tak jakoś nie widać tego upływu lat. Gdzie ja idę? Raczej to nie jest główna ścieżka. O, zadanie poboczne. O kurczę. Jak ja mam atakować potwora, który jest w wodzie? Ej, no serio, jak ja mam go atakować? Lul! Czy ja mogę tu przejść? Tam jest jakaś mielizna, tak? Tak, tu jest mielizna, mogę do niego podejść. No przestań pluć. Ojoj, bije, bije, bije mocno. Zaraz mi się skończy odporność moja. Dobra, odnowiłem sobie odporność na trutkę. Oj, ale chycił. Że się schował. No to teraz przywołuję, tak? Ja pewnie nie mam za bardzo Ała, ała, ała. Obrywam strasznie, a teraz chyba nie mogę go bić. On się pojawi gdzieś bliżej. To była chyba taka fala, tak. To była fala, że miałem się tłuc z tym, co on przywołuje. A dopiero teraz mogłem jakby się z nim tłuc. Uuu! O, coś ładnego wypadło. Ale to coś jest dla wojownika. Eee, ale nie wygląda na coś niezwykłego, bo nauczyłem się w tej grze, w tym, przez tego druida, który miał po minus, sto, po minus dziewięćdziesiąt procent odporności na wszystkim i ginąłem na strzała od zwykłego szarego łucznika. Nauczyłem się, że w tej grze nie, nie są najważniejsze obrażenia, a odporności i troszeczkę inaczej patrzę teraz na przedmioty i ten przedmiot pójdzie po prostu na sprzedaż, pomimo że nie dostanę za niego za wiele. I ej! <gasps> Uuu! <laughs> Ochrony dawanej przez zbroję, odporności żywioły, trucizny, wysysanie zdrowia, energii. Na przerwanie działania. Wow! Wydaje mi się, czy ja to, ten amulet miałem w Wikipedii zapisany y, Titan Questowej, y, żeby go sobie gdzieś zdobyć, ale nie wiedziałem, gdzie go zdobyć. Hygei, amulet Hygei, jest! Ojejku, niesamowite. Ja chciałem ten przedmiot zdobyć, farmiąc chyba y, Tyfona i w ten sposób y, mieć go na swoje, na którąś postać sobie go założyć, bo on w sumie na każdą postać jest dobry. A tutaj mi wypadł. Genialne. Coś pięknego, że to się tak udało. Dobra, muszę się wrócić, dlatego tu nie ma drogi, bo ja muszę pójść do tamtej. I zawsze jak coś jest zabezpieczone przez zadanie, to jak się wykona zadanie, trzeba tam wrócić. O, otwarło się, tak, to tutaj się miałem udać. Oczywiście idziemy boczkami. Oho! Lejemy chłopa! Dobra, udało się, nim on mnie ubił. Co to są w ogóle za potwory? Oj, przesadziłem. Chłop zamarzł. O, tutaj coś do obrony. Biliby mnie mocno, gdyby nie to wysysanie zdrowia, znaczy to przekształcanie w zdrowie obrażeń, bo widzę, że życie szybko zaczyna spadać, ale też szybko rośnie. Najgorzej jest z nieumarłymi. Dobra, i co tu jest jakaś droga? Nie, to jest przerwany most. Grrr.
I sing now, O Muse, of the tragedy of Pyramus and Thisbe, lovers they were in distant Babylon, their houses separate.
O muzo. Śpiewam dziś o tragedii Pyrama i Tyzbe. Kochankami byli z odległego... Ojejku. <laughs> Kiedyś miałem, wiem, pamiętam, że miałem kiedyś fazę na czytanie tych wszystkich tych, fajne są te dialogi. Tak samo jest taki smaczek od, y, fabularny od twórców gry. Y, co jakiś czas wypada nam, nie mam akurat tego przy sobie, takie zwoje niebieskie. W nich są spisane historyjki, różne jakieś wypowiedzi albo listy od y, bohaterów w grze. I one tak naprawdę do, do niczego nie służą, do niczego nie są potrzebne, nic z nimi się nie da zrobić. I tylko tworzą dylemat, czy to wyrzucić, czy sobie zostawić. Jako że mam z kilku lat grania nawalone jakichś amuletów i tego wszystkiego, esencji i tych różnych pierdół ze wszystkich trzech poziomów trudności, pewnie połowa mi się nigdy nie przyda, bo raczej nie będę chciał każdą profesją grać i tylko mi to zajmuje miejsce, ale przez to nie mam miejsca na zbierania właśnie takich fajnych rzeczy. Choć i tak część straciłem, bo wiem, że yy, ja gram od dwa tysiące dwunastego roku tym druidem, co tam mam na tego drugiego. To nie jest główna chyba ścieżka. Główna idzie tu. Tak? Nie. Nie, nie. Tu jest, tam jest główna jednak. Tylko zastanawiam się, dlaczego już mam tam odkrytą mapę. Żółtych przedmiotów nawet nie sprawdzam, jakie mają statystyki. Choć na druidzie musiałem je ubrać, bo po prostu miałem tak, tak ta wrażliwość na kłutę przeszkadzała, że nie byłem w stanie nic utłuc. Bo nawet dwa zwykłe potwory potrafiły z białą, z białą nazwą, czyli takie najbardziej normalne, potrafiły mnie na combo utłuc, gdzie nie miałem po prostu jakby wyjścia, jak się w ogóle bronić, ani nie miałem szans, żeby je zabić, nim one do mnie dobiegną, albo zaczną strzelać. Oj, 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 ogłuszył mnie. No, było chwilę kiepsko ze mną. I musiałem ubrać żółte, bo nie mogłem niczego znaleźć z odpornością do kłutych, więc no tak to bywa. Ale tak poza tym to nie ma co na nie zwracać uwagi. Tylko zielone i do nich te jakieś T T. Sigurda. Jak mi się teraz te wszystkie nazwy kojarzą, jak się obejrzało cały serial Wikingowie. A tak to było jakieś takie wszystko obce. Sterta kości. A w niej nic. Więc jak, jak, jacy oni byli trudni do zabicia na jakiś tam chyba na normalnym poziomie trudności na początku jeszcze jak się grało. Gdy postać była dość słaba i chwilę schodziło, żeby pokonać przeciwnika. Aha, tu nic nie ma, to jest tylko taka naturalna jaskinia. No sama nazwa mówi, że to jest tylko element otoczenia. No ale poziom trzeba podbić.
O, ale lipa z góry mnie leją, a ja nie mogę im nic zrobić. <laughs> Miksturka mi się ta strutko odbiła. A, skrzynkę otwarłem, a w niej tylko to coś. Dobra. No i druidem nie mógłbym sobie pozwolić na stanie w takim strzałach. Bo ten jednak ma uniki, zdolność do obrony dużą, odporność na te kłute już w miarę. Więc to jest inna bajka. No i poza tym to jest epicki, a nie legendarny poziom. Przyjemnie się ich tłucze. Na ogłuszenie mam dużą wrażliwość tą postacią, widzę. W ogóle jakie mam teraz zadanie główne? Bo tego chłopa przecież nie spotkałem. Gdzie on polas? Ej, no właśnie, co ja robię? Ojejku, ja mogłem od razu przeczytać to. Yy, ten gość w porcie to nie był Ariston, tylko Lechajon. A nie, Lechajon to był port. Yy, gość w porcie miał na imię Haimon, a nie Ariston. Dlatego go tam nie spotkałem. Głupi ja. Po to ten tekst jest, żeby go przeczytać. A ja jakoś tak sobie przeleciałem i później się dziwię, co to się stanęło, co ja powinienem zrobić. No nie wiem, a dlaczego nie wiem? Bo nie myślę, że trzeba przeczytać. A przecież to po to tu jest napisane. O, ale mi wypadają te. Amulet. To jest amulet, a to się nazywa relikt. Właśnie, relikt. Tego słowa mi brakowało. O, tu może być ciężko. Ajajajajaj! No, ciężko. Skończyła mi się w ogóle ta aura. Miałem ją już nie miałem jej i przez to otrzymywałem dużo większe obrażenia. Tak, a zamiast sobie pójść po mój, mój exp, to ja sobie tutaj idę gdzie indziej. To chyba jest jakieś poboczne zadanie, bo tu jest wykrzyknik. Muszę to sprawdzić. Ja chciałem się wrócić, ale tam się za bardzo rozpędziłem. No, tu się coś dzieje. O, skubaniec, jako wbieg. Ale fajna muzyka, jaram się. O! Dobra. Co mi tu wypadło? Też dość ciekawy przedmiot, choć nie dając jakiejś y, konkretnej przewagi.
Uuu, ale skrzynia jaka piękna. Kolejny zielony. Co to w ogóle jest? To ziel...
You have no more room.
Oho, już nie ma miejsca. Co to było to zielone? Aha, jakiś tasak, no dobra. Ogólnie zwiedzanie każdego zakamarka w tej grze daje nam tą przewagę, że mamy większy dzięki temu poziom, większą szansę na zdobycie jakichś yy, rzadkich przedmiotów, bo jednak z bardzo małą szansą, ale pojawiają się czasami nawet niebieskie w tych, yy, w stertach kości chyba, z tego co kojarzę. Albo przynajmniej zielone na pewno się co jakiś czas pojawiają. Rzadko, bo rzadko, ale ilość stert kości w takich pobocznych lokacjach jest na tyle duża, że faktycznie można coś zdobyć w ten sposób. Gościu, wnerwiasz mnie. Raz mnie pozbawiłeś życia i teraz drugi raz próbujesz. O, elegancko, wbiłem poziom. To chciałem tutaj uczynić. Yy, I dać sobie punkty do Mistrzostwa Łowów i tu odblokować tą umiejętność. Cokolwiek ona mi daje. <laughs> I możemy cisnąć dalej, przetestować to. Wow, ale fajne. Czas odnowienia? Nawet, nawet. Szybko to idzie. Z jedynką powinno to razem się szybko regenerować. Dobra.
Got him.
Tylko muszę mieć, rzecz jasna, dużo przeciwników, żeby to było czuć. Yy.
Any news?
A jeszcze tu muszę dodać punkty. Teraz sobie dam zręczność. Dawałem wcześniej w siłę, raz tam w energię, bo mi brakowało na czary. O, tu są jakieś N P C.
People marvel at the Colossus of Rhodes, but I say the Diolkos is
Okej, tu coś o cudach świata gada. To jest jakaś droga do wodowania.
Got him. Fresh meat.
Ua! Robię rozróbę. Zdechnę. Nie, dezorientację dobrą robią te moje pasywki, które działają na wszystkie obrażenia chyba jakie zadaję. Przez co te moje... A nie, same chyba te gwiazdki też robią robotę. O i fajnie, że tu poszedłem. Jakiś niepotrzebny mi <laughs> relikt wypadł. Czy niepotrzebny jak niepotrzebny, może się przydać do jakiegoś artefaktu. Potionek tylko. Właśnie, taka ładna skrzynia i tylko potionek, a czasami z sterty kości już są jakieś żółte przedmioty. Jeden z żółty powinien być zawsze z tych ładniejszych skrzynek. Bo to jednak dzięki temu się w ogóle ma kasę na jakieś ewentualne itemy od N P C-ów. I tutaj sobie skończymy przy tej fontannie. Czy tu są już N P C? Tak, tu coś jest, coś się dzieje. Może tego chłopa jeszcze spotkam na koniec, na zamknięcie wątku.
To jest druga część miasta jakby. A gdzie szukać pana... Czy można rozmawiać z kierownikiem? Tu jest zabarykadowane. Gdzieś tego Aristona zgubiłem i to dlatego mi się to pochrzaniło. Co? On tu stoi. <laughs>
Those Tritons brought a sea monster?
Ejku.
Skyrim is dead?
Dobra. E... <laughs> Udaj się do Kenhrei i znajdź statek, który zabierze cię na północ. <laughs> Ojej. No dobra. Udałem się tam, trochę nie w tej kolejności, ale byłem, widziałem. I teraz tam kliknę i będę na północy. Tak to się porobiło. No. Git. Do fontanny. Jak to wygląda na mapce? Czy tu sobie zobaczę? Pięknie. Mamy jakby cały ten epizod jeden w jednym odcinku zamknięty. No i to by było na tyle. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!